Cześć, siemano ludzie, to ja mister Transza, to jest kolejny odcinek serii Minecraft. Jak widzicie, <clears throat> Boże, jak mi się głos złamał teraz. Jak widzicie, jest noc, ja mam tu swojego tego konia czarnego. Murzyn. Tak, więc idziemy się położyć, żeby, no, zrobić tam stajnię dla konia. I ja chcę dzisiaj jeszcze iść do jaskini, żeby zebrać trochę więcej redstone'a. Ale najpierw, jak zrobimy stajnię, zaczniemy robić automatyczną skrzynię. Tak, w końcu. Yy, może ja z tymi diaksami tak nie będę biegał, po prostu je odłożę. I redstone'em też. Yy, w dalszym ciągu używam tej myszki, która jest podłączona do kompa, dlatego gdyby trochę, tak wiecie, było szumiana przez na przykład teraz spację, coś takiego, to sorry, ale to nie moja wina. Znaczy w sumie jest moja wina, ale nie do końca. Yy, kamienia potrzebuję trochę, szkła potrzebuję. Z tym złotem też nie będę paradował, z lazurytem też nie. Um, trochę mięsa potrzebujemy. Hmm, co jeszcze? Najpierw drewno by się przydało. Nie do końca. O, tu jest, okej. Tego diamenta mam tutaj jednego, tego przyniosę tutaj. E, tutaj jest jeszcze trochę kamienia. Tutaj tego, diamenty, dynia. Okej, chyba wszystko jest w porządku. Tak, chcę swoją stajnię zrobić gdzieś na przykład tutaj, w sensie tu, na dole. <coughs> Eee, dobra. A konkretnie w jakim miejscu? Konkretnie to nie wiem gdzie. Tak, też kiedyś myślałem, żeby zrobić dosłownie w górze, ale... Ale to by było trochę głupie. Wiecie, konia trzymać w tym dziurze, czy gdzieś tam, to by było... Nie, no nie za fajne po prostu. Dobra, to myślę, że tą stajnię zrobimy tu. Mam jedną chyba tylko łopatę, a nie, trzy. Okej, no to będziemy chyba teraz kopać przez chwilę. Tak, zmniejszyłem czułość myszy, żeby nie było słychać tak mocno tych karetek, które jeżdżą non stop. Yy, bo mieszkam bardzo blisko, blisko szpitala, zaledwie czterysta albo trzysta metrów od niego. I praktycznie co pięć sześć minut karetka jedzie, dlatego to jest strasznie w sumie przyduczyłem, ale na nagrywaniu bardzo mocno go było słychać. Tak, i ściszyłem też mikrofon, jak to mówiłem. No jest taka funkcja, przynajmniej u mnie na kompie, bo y, do tamtych słuchawek, co miałem, y, Boże, mikrofonu, co miałem, y, nie dało się po prostu ściszyć, nie wiem czemu, a nie podgłośnić. No dobra, kopiemy to w dalszym ciągu.
<coughs> No, sorry za to. W dalszym ciągu jestem przeziębiony. E, dobra. No właśnie, idealnie, bo jeszcze łopata mi rozwaliła się, więc bierzemy to tu. Jeszcze ten kawałek, jeszcze parę drzew muszę zetnąć. Tak, ja chcę zrobić coś takiego, że będzie tak jakby, nie wiem, trawa czy coś, dam tak o, w taki ten i szkło po prostu. Żeby to jakoś wyglądało fajnie. Jakoś więcej tak nie będzie tego, że wiecie, jakieś super coś będę robił dla konia, bo to przecież nie jest tak bardzo potrzebne. Znaczy do podróżowania to oczywiste, nie, ale nic poza tym. Tak mi się zdaje, że właśnie się ciemno robi, ale trudno. Hmm. Gdzie jest słońce? Aha. Centralnie nad nami. Fajnie. <coughs> Wiecie co? Za chwilę wrócę. Dobra. Kontynuujemy burzenie, burzenie tego drzewa. Ścinanie go. E, tak, potem, potem, potem co będziemy robić? No potem zaczniemy e, kopać, znaczy kopać. Coś zrobimy. Nie skacz. Co, co, jakbym tak dziwnie zaczął gadać, to sorry, ale naprawdę jestem chory, nie do końca wiem, co robię. Takie, wiecie, bzdury czasem mi się gada. W sumie w ogóle często gadam bzdury, ale jak jestem chory, to... <coughs> to naprawdę często. Nie, dobra, tutaj ścinamy na siano. Materiały też jakieś super też nie będą. Yy, dobra, nie, nie z ziemi. Najlepiej jakby było z jakiegoś kamienia czy z czegoś. Tylko mam nadzieję, że koń tego nie przeskoczy. Okej. Okej, kamień mam tutaj. No to robimy. Tak, na rogach będę robił chyba coś takiego, żeby fajnie wyglądało. Eee, co dalej mogę jeszcze powiedzieć? No, koń w tej swojej zbroi wygląda naprawdę super. Przynajmniej mi się tak strasznie podoba. Eee, tutaj zrobimy jakieś drzwi. Albo że tutaj też. Tylko wiecie, brama. Eee, trzy, cztery, pięć. Tutaj tak. Nie. Tak, tutaj to zniszcz.
Tak, chcę zrobić taką jakby bramę. Czy jakoś super tak bra... Aha, dobra. Dziwienie się, co mi na głowę właśnie spadło. Ale chyba nic, jakieś nasionko gówniane. Okej. No wygląda to fajnie, muszę powiedzieć. Dobra, no to kontynuujemy. Tutaj to i tu. Jeszcze tam. O właśnie. Hmm, to drzewo jest nawet fajne, tak fajnie wisi na tym. Dobra, to teraz wyciągniemy szkło. Mam nadzieję, że tyle wystarczy. I tak o. Ciągniemy do końca. Tutaj też. Dziewięć chyba nie starczy. No nie starczyło. Trzech mi brakło. Ale fail. Eee, co by tu zrobić? No kurde, szkoda, że nie mam więcej. Albo mam, nie wiem, zobaczę. Nie. Nie piec. Mam to, ale szyba raczej nie będzie pasować jak mocno do tego. Naprawdę nie mam nic. Mam trochę piasku, to bym mógł przetopić. Ale zamiast węgla wrzucę to. No to poczekamy, no i co mogę powiedzieć. Chociaż mogę pójść po konia i jakoś go teraz wyprowadzić. Co ty robisz? Yy, na pewno zniszczę to. Tak jak w poprzednim odcinku. Yy, nie mogę konia wyciągnąć, bo cały czas wchodzi mi w sufit. Znaczy ja wchodziłem w sufit. Co jak głupio to wyglądało, ale okej. Okay. <clears throat> No i spróbuję jakoś go wyprowadzić, no szybciej. No właśnie. Tylko spróbuj mi uciec. Wiem, że do konia jest smycz, ale nie wiem, jak się robi. Pewnie jest na jakiejś stronie. Nawet znam stronę. O, serce się odrosło, jak widzę. Kurde, jak on szybko biegnie. Skacz. Nie. Mm, teraz spokojnie, po schodach tutaj. I do stajni, tak jakby. Okej. Mm, myślę, że wygląda jakoś to tak fajnie. Ale kompa nie będzie wychodził, dlatego coś muszę wymyśleć, żeby... <coughs> O Jezu. Żeby nie wychodził. A na razie zakryję go po prostu ziemią.
Tak, może tak dziwnie wyglądać, ale myślę, że jemu się spodoba. Mam nadzieję, że jemu się spodoba. Bo jak nie, to wpierdol. He, he, he. Aha. Tu. Tu. I jedna tu. Okej, fajnie, jak mam teraz wyjść? Nie wchodź nawet tam. Hmm. Dobra, kurde, schodzę z niego. Sam se drzwi zrobię. <laughs> Okej, jak widzę, już się noc robi. Bardzo szybko się zrobiła. E, jego raczej nic nie zaatakuje. Oby nic nie zaatakowało. Okej, co teraz? Teraz może pójdziemy do kopalni. Albo nie, zrobimy tą autoskrzynię. No w końcu chcę zro- zrobić ją. E, jestem chory, jestem wszystko... Tak nie za dobrze mi jest, ale chuj, zrobimy to. Jakoś trzeba to wymyśleć. Żelazo się przyda, na pewno drewno się przyda. Redstone jest, slime się przyda. A, tam jest dziura przecież. Kurde, zapomniałem. <laughs> E, drzwi mi daj, drzwi szybko. Tu tak, o. Tu tak. Hmm, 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 hmm. Tak to było? Aha, i pochodnie, które tam położyłem, okej. Czy tam był Enderman, czy mi się znowu zdaje? Moja pochodnia. Okej. Okay. E, jeszcze płyta naciskowa, którą zgubiłem. Fajnie. No ale trudno się mówi. Więc co teraz? E, miałem to zrobić. Okej. Oto wchodzimy do craftboxa. I teraz pytanie, jak to się robiło? Tu się robiło chyba tak. Tu tak. Aha, nie, tutaj tak. I to tu, o właśnie. E, potrzebuję ile? Na razie zrobię dwa. Czy trzy. E, tak, co jest? Aha. Okej, trzy tłoki. E, na razie będę miał tylko tyle. Jeszcze pochodnie by się jakaś przydała. Tu mam te złoto, gdzieś tutaj też miałem, ale trudno. Ale mnie gardło boli.
<coughs> Ups, sorry. Okej, mam jedną pochodnię. Znaczy jedną, szesnaście pochodni, no. Dosyć dużo. Aha, miałem ten, wam jaśniej dać, bo oglądałem filmy i trochę tak ciemno wyszło. O, chyba teraz będzie lepiej. Żeby, wiecie, jakoś sztucznie nie dawać jaśniej. Okej, trzeba zrobić jakąś taką na razie dziurę. Kwadrata jakiegoś. Tłoki się da. Wiecie co, na razie zrobię na trzy te. Na trzy skrzynie. Potem po prostu jakoś będę powiększał to. Ale na razie zróbmy taką. Tak, dziura. Jezu, jeszcze katar teraz mam, masakra. Okej, jeden tłok tu. I na razie niech będzie. I teraz skrzynia. Skrzynia, nie siano. No, to tak musi być. Teraz tak, to się wysuwa z podłogi tak i zasuwa. Więc tutaj kolejna dziura. Kolejna. Tutaj potrzebujemy lepkiego. No, wbijaj. No kurde. No. Hmm. Dobra, to idę teraz po slime. Aha, mogę chyba tak zrobić, nie? No. Lepki tłok, jak to dziwnie brzmi. Nie, nie tak. To na, na chwilę to muszę wziąć. Podskoczyć, o właśnie. Nie, nie skacz. O. I teraz tak, ten tłok się wysuwa, ten podnosi, naciska i skrzynia leci do... Aha, tutaj też musi być ten. Hmm. Tutaj też lepki musi być. Kurde, myślałem, że tych slime'ów więcej będzie. Na więcej się uda. A tu prawie nic. Dobra, to to się wysunie tu, to się potem schowa, to wysunie tu, tu. Odbierze. I stąd musi się wysunąć, okej. Hmm.
<coughs> Wiecie co za... Okej, jestem z powrotem. Jak widzicie, jestem w innym miejscu, w innym miejscu swojego domu. Yy, chcę zrobić dwa... Karetka jedzie, wątpię, że ją słychać. Yy, dwa właśnie te przekaźniki. Widzicie, że dźwignię też zrobiłem. Żarłem tabletkę, dlatego tyle czasu minęło. No dajmy jeszcze ten kamień. Dwie pochodnie z czerwonego kamienia, czy jak to się nazywa? Czerwona pochodnia. Ciekawe. Te kamienie w ogóle światła nie, znaczy te, te pochodnie w ogóle światła nie dają, więc są praktycznie bezużyteczne, jeżeli ktoś chce dawać je do światła. Tylko działają, gdy ktoś chce robić na przykład właśnie takie coś. Yy, dobra, więc ja chciałem jeszcze czerwony kamień. I teraz pytanie. Ja chcę dać to tutaj. Nie. Po tej stronie tutaj, więc to leci tu. Yy, tutaj potrzebujemy... Fuck. Więc tutaj raczej nic nie zrobimy. Hmm, to jak to zrobić? Mam kamień? Mam. Tylko nad tym też za bardzo nie mogę robić. Dobra, to zrobimy tak, tak, tu. Tu w taki sposób. No właśnie. Teraz tak, tu. Leci do tego, to leci tak. Chwila, ten też musi być klejący. Kurde. Leci tu, potem wychylają się ten. Więc tutaj na jeden, więc zobaczymy, jak to działa. Czy jest tak, jak myślę? Aha, w złym miejscu położyłem, okej. Fail. Hmm. To chyba nie może być tutaj, bo to blokuje wtedy to. Ojejku. A nie, bo dobra, to się wychyla, więc jest dobrze. Patrzcie. To jest dobrze, tylko trzeba to jakoś spowolnić. Tylko jak? Pierw to musi się wychylić, więc to dajmy jeszcze wolniej. Hmm. To w ogóle działa?
Nie. Ale bez sens. Nie mówcie, że się skrzyni nie da posunąć. Aha, fajnie. Było fajnie. Ale kiedy się dało? Ale bullshit. Albo teraz spróbujmy, czy się da. Aha. Fajnie. No więc fail z mojej strony. Mechanizm działa, ale... Chuj de. No to trudno się mówi. Coś innego się tu zrobi, albo na przykład takie, wiecie, zasłonięte, nie wiem, jak to się nazywa, takie... Cholera, taki fajny plan był, a to nie działa. Mogłem na kreatywie pierw sprawdzić, czy to działa, ale dobra, trudno. <coughs> Można to zrobić yy, takie coś, że naciskamy przycisk, to się wtedy otwiera, nic nie widać, potem naciskamy z powrotem, a tym... <coughs> Po co? Dobra, to jak to nie wypaliło. Jak to nie wypaliło, no to idziemy robić strych. Drogę na strych. Aha, pierw miałem zobaczyć... Aha, to wiem, jak się robi, okej. No to się chyba nie robi. <clears throat> Muszę iść pierw... No, te, te, te... Coś. Fajnie, zaczęło jeszcze lać. Trzcina cukrowa, o właśnie. Wleciało mi z głowy. No, szkoda, że to nie wypaliło, takie fajne by było. Naciskamy, to skrzynia przychodzi i tak dalej. No ale trudno. Dobra, to nie wiem, co będziemy teraz... Aha, mia... <coughs> Strych miałem robić. Boże, ile dzisiaj tnę. To jest aż straszne. Dobra, trudno się mówi, nie mam za bardzo czasu, dwadzieścia minut minęło. Także subskrybujcie, lajkujcie, w górę nie żałujcie. W następnym odcinku, tak jak już mówiłem, będziemy robić strych. No, z tą skrzynią nie wypaliło, ale trzymajcie się, cześć.